Cześć, witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj zapraszam was na odcinek z nowych zestawów LEGO. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj pojawiły się już pierwsze zdjęcia pudełek oraz jak będzie wyglądać zestaw z serii Hidden Side. Oczywiście mowa o kilku zestawach, które będą już dostępne dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli już po świętach Bożego Narodzenia. Nowe zestawy, które są właśnie aktualnie, to zestaw o numerze katalogowym siedemdziesiąt czterysta dwadzieścia siedem. Znajdujemy tam sto osiemdziesiąt dziewięć elementów, jest to właśnie portal, w który otrzymujemy tam właśnie figurki, które pojawiły się na Instagramie oraz zamrożonego Jacka, a cena takiego zestawu to dwadzieścia euro. Mówię tutaj w cenach euro. Jeżeli y, pojawi się właśnie cena podana w złotówkach oraz druga cena y, w cenie katalogowej w Polsce, to oczywiście tutaj zobaczycie ten pasek. Y, drugi zestaw jest to oczywiście o numerze siedemdziesiąt czterysta dwadzieścia osiem. Znajdujemy tam sto siedemdziesiąt elementów. Cena katalogowa w euro dwadzieścia y, euro. Znajdujemy tam figurkę Parkera, Jacka oraz nietypową figurkę z dwoma twarzyczkami. No, powiedzmy szczerze, bardzo mi się podoba ten zestaw ze względu na jego wygląd. Przechodzimy teraz do trzeciego zestawu o numerze katalogowym siedemdziesiąt czterysta dwadzieścia dziewięć. Znajdujemy tam w tym zestawie dwieście dziewięćdziesiąt pięć elementów, cena katalogowa trzydzieści euro. Moim zdaniem zestaw mi się podoba ze względu na ten samolocik. Dostajemy tam y, figurkę Jacka oraz dwie figurki, które mi się też mega podobają. Kolejny zestaw jest to oczywiście o numerze katalogowym siedemdziesiąt czterysta trzydzieści, jest to właśnie dworzec w Newbury. Cena trzydzieści euro, trzysta czterdzieści osiem elementów. Otrzymamy tam figurkę Jacka, y, figurkę Parkera oraz nietypową figurkę właśnie, który trzyma y, takie zielone ostrza, można by tak powiedzieć. Moim zdaniem zestaw mi się bardzo podoba. Więc cóż, przechodzimy teraz do kolejnego zestawu. Zestaw yy, o numerze katalogowym siedemdziesiąt czterysta trzydzieści jeden ma tam pięćset czterdzieści elementów, cena pięćdziesiąt euro, czyli już jest ponad dwieście złotych. Otrzymamy tam figurkę znowu Parkera, Jacka, yy, czaszkę oraz yy, yy, figurkę która właśnie tutaj lata. To jest właśnie zdjęcie, jak wygląda ten zestaw, oraz figurkę, która siedzi na balkonie. Stoi na balkonie. Cóż, przejęzyczyłem się, przepraszam. Kolejny zestaw jest to oczywiście z numerem katalogowym siedemdziesiąt czterysta trzydzieści dwa. Mamy tutaj czterysta sześćdziesiąt sześć elementów, cena pięćdziesiąt euro i tam otrzymujemy figurkę znowu Parkera, Jacka oraz yy, no, normalną figurkę, którą jeździ, która jeździ na rollercoasterze. Yy, mamy tutaj oczywiście d-, d-, oba stwory. Yy, no po prostu mi się bardzo zestaw podoba. pięćdziesiąt euro to już jest też ponad dwieście złotych. Moim zdaniem zestawy na rok dwa tysiące dwudziesty z serii Hidden Side mówię, że są udane, więc cóż, zaliczam to jako pozytyw. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, a jeżeli jesteś tutaj nowy, to oczywiście możecie zostawić subskrypcję na tym kanale i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!